Wyobrażałam ten motel nad jeziorem. Nie tak sobie wyobrażałam.
Zdejm kapelusz.
Nad jeziorem.
Zdejm kapelusz.
Nad jeziorem.
Zdejm kapelusz.
Nie motel nad jeziorem.
Będziemy pili koktajl łóżka. Zdejm time i epokę. Czytam time.
Się?
Pijam tylko time i epokę.
Playboyem. Masz konsumpcyjny.
Zdejm ten. Zdejm ten kapelusz. Zdejm ten kapelusz.
Jesteś playboyem.
Zdejm ten kapelusz.
Masz konsumpcyjny stosunek do życia. Stosunek do życia. Żal mi. Jurkus?
Zagraniczne czekoladowe cygara. Dla ciebie mam ty. Zagraniczne czekoladowe cygara. Palę Winstony. Dla ciebie kapelusz. Zdejm kapelusz. Zagraniczne czekoladowe cygara. Pijam tylko Ballantine'a. Po.
Uspokój się.
Zdejm kapelusz. Zdejm kapelusz.
Jurkus.
Kładziemy się do łóżka.
Nie zdejmę kapelusza?
Będziemy uprawiać miłość francuską. Będziemy uprawiać miłość francuską. Uprawiać miłość francuską. Będziemy uprawiać miłość. Zdejm kapelusz. Zdejm kapelusz.
Jurku, Jurku, spokój się. Jurku, spokój się.
Będziemy uprawiać miłość francuską. Będziemy uprawiać miłość francuską. Zdejm kapelusz.
Jurku.
Do łóżka. Zdejm kapelusz. Będziemy uprawiać miłość francuską.
Nie zdejmę kapelusza? Zdejmę kapelusza?
Nie zdejmę kapelusza?
Zdejm kapelusz.
Nie zdejmę kapelusza. Nie zdejmę kapelusza.
Pijam tylko Ballantine'a. Pijam tylko okę. Pijam tylko Ballantine'a. Palentajna. Sy. Zagraniczne czekoladowe cygara. Dla ciebie mam Wintermansy, Wintermansy. Zagraniczne czekolady. Ciebie mam. Będziemy uprawiać miłość francuską. Zdejm kapelusz. Zdejm kapelusz. Dla ciebie mam Wintermansy. Pijam tylko. Dla ciebie mam. Zapraszam. Pijesz najdroższe trunki w tym motelu. Pijesz najdroższe trunki motelu. Pijesz najdroższe trunki i nie chcesz zdjąć kapelusza. Trunki. I nie chcesz zdjąć kapelusza. Chcesz zdjąć kapelusza. Chodem. Mieszkasz w najlepszym motelu. Najlepszym motelu. Pijesz najdroższe. Mieszkasz w najlepszym motelu. Możecie luksusowym samochodem. Mieszkasz, pijesz najdroższe trunki. I nie chcesz zdjąć kapelusza. Nie chcesz zdjąć kapelusza. Możecie luksusowym samochodem. Mieszkasz. Pijesz najdroższe trunki. I nie chcesz zdjąć kapelusza. Z pierwszy nic nie rozumiem. Stracony weekend.
Nie zdejmę kapelusza?
Stracony weekend.
Nieobrzydliwy. Jest pan żałosny i obrzydliwy.
Wiem.
I nawet spóźnić się do biura, niż przebywać z panem.
Pierwszy nic nie rozumiem. Po raz pierwszy nic nie wiem.
Kapelusza?
Stracony weekend. Stracony weekend.
Nie zdejmę kapelusza? Żałosny i obrzydliwy. Nie zdejmę kapelusza?
Stracony weekend.
I nawet spóźnić się do biura, niż przebywać z panem. Jest pan żałosny. Wolę wrócić do domu pieszo. Wolę...
I koktajl łóżka. Już. Luską. Zdejm kapelusz. Zdejm kapelusz.
Uspokój się.
Będziemy uprawiać miłość.
Tylko uspokój się. Nie zdejmę kapelusza?
Zdejm kapelusz.
Nie zdejmę.
Kapelusz.
Nie tak sobie wyobrażam.
Zdejm kapelusz.
Nad jeziorem.
Zdejm kapelusz.
Nad jeziorem.
Zdejm kapelusz.
Nie motel nad jeziorem.
Będziemy pili koktajl łóżka. Zdejm time i epokę. Czytam time.
Się?
Pijam tylko time i epokę.
Jesteś playboyem. Masz konsumpcyjny.
Zdejm ten. Zdejm ten kapelusz. Zdejm ten kapelusz.
Jesteś playboyem. Masz konsumpcyjny stosunek do życia. Żal mi ciebie. Nie zdejmę kapelusza.
Po raz pierwszy nic nie rozumiem.